Czy ta brama na wrocławskim osiedlu Różanka coś Wam przypomina? Mhm. Jeśli Wasze myśli zbłądziły w kierunku bramy pewnego niemieckiego obozu koncentracyjnego z napisem Arbeit macht frei, to ja się Wam w sumie nie dziwię, bo większość internautów dokładnie takie same skojarzenia miało. I wokół tej bramy na nowym wrocławskim osiedlu zrobiła się ogromna burza, bo w większości internautów kojarzy się ona jednoznacznie z bramą obozu Auschwitz. Padło mnóstwo żartów, że architekci z pewnością byli niemieccy, że nowa brama na nowe czasy, które idą. Ja zupełnie nie rozumiem tej burzy, dlatego że w mojej opinii ta brama jest po prostu śliczna. Ta brama wcześniej stała, jak tutaj widać, na terenie dawnego młynu Różanka. Architekci wzięli tą starą bramę, odrestaurowali ją, przywrócili do stanu pierwotnego zgodnie z konserwatorem zabytków i wkomponowali ją w nowe osiedle. Nawet jeżeli budzi skojarzenia z bramą obozu Auschwitz, to nic dziwnego, bo powstała mniej więcej w tym samym czasie. Brama obozu Auschwitz została stworzona przez więźniów tego obozu na zlecenie es es-manów, przez mistrza kowalskiego Jana Liwacza, który był więźniem obozu, i jego pomocników, również więźniów. Jest to przykład naprawdę mistrzowskiej kowalskiej roboty w stylu z tamtych lat. Nie jest to nic dziwnego. To nie jest styl, który wymyślili Niemcy. To było bardzo popularne w tamtych czasach. Jedna z liter w tym napisie, a konkretnie literka B, jest odwrócona do góry nogami i urosło to do rangi pewnej legendy. Więźniowie wierzyli, że ta literka została specjalnie powieszona odwrotnie jako akt buntu i żeby dać znać innym więźniom, że coś tutaj w tym obozie jest nie tak. Natomiast najprawdopodobniej jest to tylko i wyłącznie legenda i kiedy odwróconą literkę już przymocowano, to stwierdzono, że no dobra, niech już to tak zostanie, bo nie rzuca się tak bardzo w oczy. Sam napis Arbeit macht frei był bardzo często używany przez nazistowską propagandę i widniał nad bramami wielu obozów koncentracyjnych. Między innymi na bramie obozu Dachau, obozu Gross-Rosen, czy chociażby obozu Sachsenhausen. Wyrażenie Arbeit macht frei pochodzi od tytułu książki niemieckiego filologa Lorenza Diefenbacha z tysiąc osiemset siedemdziesiątego trzeciego roku, w której to hazardziści i oszuści dochodzą do cnoty poprzez pracę. Jest to również nawiązanie do cytatu z Biblii: poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Brama Różanka z dawnego młyna powstała również w latach czterdziestych, więc nic dziwnego, że prezentuje dokładnie ten sam styl. Jest to historyczny artefakt, który zamiast zniszczyć, po prostu odrestaurowano i na nowo postawiono. I w mojej opinii nie ma w tym niczego kontrowersyjnego. Dla mnie rewitalizowanie tego typu obiektów i wplatanie w nowoczesną architekturę starych, zabytkowych rzeczy jest czymś bardzo fajnym. Wolę to niż powszechne szkło czy betonozę. Ja się wręcz cieszę, że tego typu historyczny obiekt nie został po prostu zniszczony, wyrzucony na śmietnik, tylko go odrestaurowano i może dalej służyć kolejnym pokoleniom. Ale Wy oczywiście możecie mieć inne zdanie i bardzo chętnie posłucham Waszej opinii.